Mówiłem do mojego kolegi o LoLu.
A, a, dobra, dobra.
No, no tak. <laughs> Jest tam gdzieś pompa? Bo na moim domku nie było żadnej pompy chyba.
Nie, niestety nic. Masz to? Chociaż poszukam, może była szara jakaś.
No wiem.
O, czekaj.
Że trochę jest.
Oj, jest ta szara nowa. Dźwigniowa. Nie wiem, ja ci pisałem o tym, jak ja wczoraj ten... Z tym turniejem solo zrobiłem?
Hmm. Mm, tak. Tak mówi.
O, tu masz niebieską tą nową, dobra, git.
Dobra.
Naprawdę rozumiem, ja w trzy gry dwadzieścia jeden punktów biłem.
Wiem. A ja w trzy siedem punktów, bo ci pisałem, co się stało.
Gdzie ja leciałem... Gdzie ja leciałem... Leciałem na, na zalew, słona takie.
Ale ktoś tu nie zaprasza, trochę za późno.
Jezu, kiedy masz nowego, obecnego duo, ale grasz ze starym, bo nowy nie dołączył.
<laughs> No.
O Jezu. Ta, takie, jakie to jest real?
Beautiful. <laughs>
W ogóle, nie wiem, zacząłem oglądać Twitcha i się wiesz, tak myślę, czy się na Twitcha nie przenieść, ale ja tyle na tym stracę, że wiesz. Bo najbardziej mnie zaciekawiło na Twitchu,
O. No. No.
że jak tu się typy wybijają, matko boska.
Ech, no nie wiem, ja tak średnio bym powiedział.
Chłopie, jakbyś wiedział jakie... Jakbyś wiedział jakie boty grają na tym turnieju, to jest na tym solo wczoraj. Nie wiem jak u ciebie, ale u mnie naprawdę... Tu jest zielony taktyk.
Nie wiem, ja tam za dużo nie zagrałem. A w ogóle wiesz, że...
Ja miałem, chłopie, typa, który dostał ode mnie snajper sto pięć i się nie zabudowywał w ogóle, tylko chodził tak jak bot na boki.
A w ogóle wiesz, że ten? Nie nowy, to jest stary.
To jest stary, kurde.
<laughs>
A tamten dobry jest w ogóle, czy nie?
No.
Dobra. To tylko tak pytam. <laughs> Dla formalności.
<laughs>
O, jeszcze strefę mamy. No i kok. W ogóle ja z ratowania za dziewięć dni mam osiemset fałdolców.
O, zazdro.
Za dwieście dwudziesty czwarty dzień. A z tego co wiem, to na P S cztery też można mieć ten rato.
No tak, ale jakby ja mam za tydzień sto pięćdziesiąt.
A, aha, bo ty masz rato, dobra, Jezu.
A...
Myślałem, że nie masz.
No mam rato, no.
Dobra.
Gdybym nie miał ratowania, to bym w ogóle praktycznie fodolców nie wbił.
A który masz dzień? Który masz dzień?
No nie wiem, pewnie sto, sto któryś. Nie mam pojęcia dokładnie który.
Za dwieście dwudziesty czwarty będziesz miał. Jezu! Co jest?
O, nice.
Pimpuś się wylegu-, wyleguje na tym.
Jeszcze fa fa
W ogóle nie, że coś, ale tu jest kolejna big potka i... I ja łącznie będę miał cztery. Jeszcze z pimpusia niech dropną, co? No oczywiście, że tak!
Czekaj, ale co, czekaj. Co ty zbierasz? A dobra.
Czekaj, chcesz pistolet? A, ja wezmę w sumie pistolet.
To czekaj, to ja... Ile ty masz na razie Big Potek?
Pięć.
Ej, to nie, to daj mi dwie, to daj mi dwie.
<laughs> Tak? To masz.
Daj mi dwie i możesz już to. No właśnie.
O, no i git. Jak placementy dziko lecą, co jest nie tak? Lutowałeś tutaj? Lutowałeś chyba, co nie?
Agent. Ja nie wiem, ale... Hm? Agent się coś spytał, co nie?
No.
Żebyś ty mu odpowiedział, ale napisał, żebym nie mówił tego głośno.
The fuck?
<laughs> No.
O co komun? Ty. Panie, agent.
Co? To, to, co?
Agent, jak chcesz mnie o coś spytać, to do mnie na live'a wbij. Na YouTube'a.
A ty masz live'a?
Jeśli... No mam. Nie wiem, czy ktoś jest, ale... No nie, nie ma nikogo. Jak coś.
Dokładnie tak, Blacha. Dokładnie tak. To mogę ci wycytować to, co napisał, okej?
No to recytuj.
No już nie wiem, to nie, nie, usunął komentarz.
Ale mendo, niegrzeczna, ty.
Znaczy, ale i tak wiem, co napisał.
A, no bo. <laughs>
To mam pomysł, coś.
Cicho!
Wiesz co?
Myślałem, że coś jechało, a to nie.
A, nieważne, co ja chciałem zrobić? Czemu jestem głupi? Nie wiem. Chciałem powiedzieć to wyłączony mikro, ale jakbym wyłączył mikro, to też byś mnie nie słyszał. <laughs>
E, chcesz, potrzebujesz jakichś maców? Ile masz?
Full wszystkiego.
A, dobra, to git.
Powiedzieć ci, co agent powiedział, czy nie?
Możesz powiedzieć, jak się on nie obrazi. <laughs>
<laughs> Tylko to... O. Yy. Dobra, agent. Powiem cicho.
Dobra, tylko widzowie pewnie pod, wiesz, podgłośnią twojego Twitcha na fulla, ale no dobra, dawaj.
Ale na YouTube streamuję.
A! E, Big Potka kolejna. Jezu, nie wierzę w tą grę.
Gdybym na Twitchu streamuję, no, <laughs> ja nie streamuję na razie na Twitchu, skoro mogę streamować na YouTubie.
I małe, ale to małe się nie przydadzą. O, skrzynka.
Ja biorę małe.
Pod spod, tak? No to weź.
On już full.
O, i snajper koza!
Będzie cicho, agent. To było tak, że agent się spytał, czemu mnie wyzywałeś? <laughs> Słyszałeś?
Ostatniego słowa tak średnio zrozumiałem.
A, to ostatnie było najbardziej... Dobra, niech ci będzie, to napiszę mu później na P V. Albo wbij do niego na streama i się spytam.
Najbardziej potrzebna.
Czemu mi jest tak niewygodnie? Co się dzieje?
Dobra.
Ej, bo ja mam tak, pistolet złoty, co nie?
<laughs>
Tacticala, flopera, trzy big potki i trzy apteczki. Teraz pytanie, czy te apteczki się przydadzą?
Nie. Mam sześć małych potek, trzy duże, cztery splasze.
Dobra, to biorę snajpę.
No bardzo. Ale to ja... To jest... Jaki to jest turniej? To jest FaZe City Cup.
Tak, tak, no, Face City Code.
To jest o dojście do FaZe Clanu.
O, małe kolejne.
A już mam fulla.
No dobra.
Wbijamy. <laughs> Agent, proszę.
O, co tam się dzieje? Walki na zielonych dalej? W takiej fazie meczu? Ty. Dobra, chodź na prawo.
Dobra, nie, może chodźmy do zona.
No, no bo mówię, że chodź na prawo, co nie? O, dobra. No ale naprawdę, kto by się podjął czegoś takiego na turnieju? Po jakiego?
To zawsze tak było, nie? Zawsze ty byłeś celem. Zawsze, nie?
No też.
Nieważne gdzie lecieliśmy, to zawsze ty byłeś.
No.
<laughs>
To prawda. Okej. Okay. Nic przydatnego. O ty! Skrzynia nieotworzona.
O, super.
Bierzemy.
Dobrze, że nie ma tych botów na arenie i turniejach.
Ej, właśnie z tego co widziałem wczoraj, grałem areny, to nie ma w ogóle. Ani na turnieju, ani na arenach.
Ale dzisiaj, dzisiaj na solo sobie zagrałem jedną grę na padzie, bo mi się ten i boty były.
O Chryste.
O, Dragon, biorę. Nie no, żartuję. <laughs>
Bo powie... O, skrzynka jeszcze. Powiem ci, że ja wczoraj grałem na arenie solo i nie spotkałem w ogóle, gdzie zagrałem jakieś pięć rund. Jak nie więcej.
A ja dzisiaj na solo, ale w casualu widziałem boty. Tam obok jabłuszek.
E, splesze wypadły, to bierzesz, co nie?
O, widziałem, no.
Dobra.
Spadłem na nie. Kurczę, nie widziałem punktacji jaka jest.
E, oj, za top dziesięć na pewno jest. Jest za top dwa, za top trzy. Chyba. Auto!
Mhm. Czekaj, może nie idźmy przez słony.
Lepiej nie, to się może źle... Piaskiem, Jezu, dobra, wykorzystamy technikę wprowadzoną wczoraj.
Bawimy się w krety, czy nie?
Tam jadą. Tak, tak, bawimy się w kreatywyku.
Czemu oni... A, nie ważne. Mogę snajperkę? Na chwilę?
A!
A moż, można było przeładować.
Wyszli, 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 wyszli.
Eee... Jak on nie dostał? Halo! Czekaj, ja trafię. A, jednak nie trafię, bo się skończyła za tym.
Dobra, schował się. Chodź, idziemy.
O!
Bawimy się w...
Dobra, prawie, blisko było, wiesz. A. No tak.
Chodź, bawimy się w kreciki.
A to wylecz się.
Nie, nie leczysz się?
Auto jeżdżę tam, jakby co. Chodź tędy, chodź tu. Fast jakoś.
No to się ma.
Dobra, oni jadą autem, to chill. Tylko uważaj na lewo, bo tam...
Dawaj do krzaka.
Dobra.
Dobra, i wylecz się tymi bigami.
Masz mini? To mini.
Wylecz się bigami.
Tak? Dobra. No w sumie będę miał slota potem wolniejszego.
Tak. Bo i tak mamy ich jeszcze trzy. No nie! Nie zakopuj się!
Aha, bo tu się można zakopać jeszcze, ty. Ej, ej, ty, a to jest dobra inicjatywa, dawaj.
Ale Paweł, yy, znaczy agent mówi, żebyś czytał u siebie czat. Chyba u siebie, no.
O, Jezu, dopiero teraz agent coś napisał. Paweł, powiedz Folase, że jak to powie, to go wypad...
No jak nie? A yy, to ten, no bo yy, ja będę musiał, bo ja, że jestem leniwy ten. Ja muszę zrobić tak, najpierw jeszcze nie naprawili P S F Card, będę musiał dodać mojego PayPala, jak go w ogóle zrobię. Yy, jeszcze ten, yy, będę musiał zmienić link, ogólnie będę musiał zmienić cały opis, ponieważ jest jeszcze stary opis na D W, a D W nie działa, a P S F Card jest na razie włączony, więc będę musiał cały opis zmienić i wtedy będzie działał.
No.
No.
Tam są typy na trzysta pięćdziesiąt.
Ale T P jest ogólnie strasznie dziwne, nie? Że loguje cię.
Tak, tip jest teraz zepsute masakrycznie.
Nazwę konto cię loguje.
Pamiętasz kiedyś na The Double, jak nam w ogóle nie działały donate i tak dalej?
No ale nie działają.
A dalej nie działa, jeszcze lepiej, no naprawdę.
Nie dość, że da dalej nie działają. I no, stworzyłem, stworzyłem sobie to nowe konto, chciałem się zalogować na nie, zalogowało mnie na, najpierw na...
Typy!
Gdzie?
Tam są.
Bijemy się?
Nie, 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 nie.
No, to nadal na kamperkę nic się nie zmieniło.
Co?
<laughs> Nic.
<laughs> Nie mogę.
A na rację nie dojeżdżajmy, bo znowu się na mnie obrazisz.
Czekaj.
Przynajmniej teraz mam po... O, no czemu ja... A. Go do strefy.
Je Jezu, że on w głowę nie dostał, to ja nie wiem, dobra. Piaseczek.
Szkoda, że on w ogóle nie dostał.
Lecimy. A tylko uważaj, bo oni tam idą, wiesz?
Dobra, we.
O, karabinek. Za pistolet się nie opłaca chyba, co nie?
Nie wiem. No, idziemy.
Kurna, nie wiem.
<laughs> Run. Dobra, mam pomysł.
Tu, du, du.
Pa, robimy tak, o.
Cyk, oro. Tak, o.
Totalne, o. No ja!
Dawaj, ka kamyczek bierz.
Jezu! Agent pruje do mnie, że nie czytasz u siebie czatu.
No ale jak mam czytać czat, jak turniej gramy? Po pierwsze.
No też nie wiem. Dawaj do strefy.
Dawaj kretem, a nie. Ej, bo tam są typy obok ciebie. Ej, bo tutaj ziomek jest! Dostał dwadzieścia, ten niebieski. Dostał sześćdziesiąt.
Jak ktoś by był...
O kurde, help. A, strefa.
Czekaj, ja od pleców, wiesz? Aj, dobra, jednak nie.
Ja zacząłem, jak ja nic nie trafiłem. Na mnie.
Dobra.
Dwóch. Podmieni...
Wiem, wiem.
A. Sto! Y, dwóch krak, dwóch krak.
Fuck, dobra. O, no.
A, ty tam jesteś, dobra. Jeden dostał sto, drugi dostał sto czterdzieści. Wyleczę apteczkę wtedy. O Boże, myślałem, że to typ. Dobra, on jest A F K.
Dobra, Jezu.
A F K error, on jest A F K.
Uff. <laughs> Fajnie by było, jakby siedział, jakby ten awkował.
Over Przemek. Lecz się. Czy to są typy?
Nie, to ja jestem, wiesz? Ty!
Wylecz się.
Co jest? A bo ja mapę włączyłem i przewijałem ten...
No właśnie.
Ja pierdzielę.
Jezus.
Tak, bo ja mam teraz inne bindy, wiesz?
O, A F K error kogoś zabił.
Ja mam pompę scrollem do góry, a tu gdzie mam teraz snajpę, czyli częściej jakiś...
O. Czekaj, zostań w tym domku. Albo, no nie wiem.
Przy strefie będę siedział.
Tylko kred jest głośny, pamiętaj, że kred jest głośny.
Ale patrz, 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 patrz.
Może gdzieś między te budynki.
Poczekam, zagram lobika.
Tam jest kred obok ciebie! Tutaj!
Ty!
<laughs>
Ale on dostał.
Dobrze, przynajmniej ja widzę. Boże, to było złe. Dobrze, że...
Jezu, jaka to była P P G życiowa.
To było złe. No, że tego nie widziałeś, to nie wiem.
A przynajmniej dostał ponad ile? dwadzieścia... pięćdziesiąt dwa dostał, tak?
Dostał dwadzieścia osiem. A, nieważne, no racja, pięćdziesiąt osiem.
No coś tak. No ty... My...
Ty, bo snajper zaraz dostała. O. No właśnie.
Okej.
Snajpa. <laughs>
Okay.
No tak.
Ale calculated.
Dobra, wy- przeczytaj ten czat.
No nic tu nie ma u mnie. Agent nic tu nie pisał. Jedyne co to napisał, że Paweł powiedz Folase, że jak...
Czemu to się nazywa Face City?
Że jak to powie, to go wypatroszę i tyle.
Aha.
Tylko to powiedział.
Aha. To pięćdziesiąt jeden procent, ale we are so good, we are so good.
Oj, oj. <laughs>
Dobra, chyba trzeba na flagę z tym, bo to się nie opłaca grać pod placement, wiesz?
No, no. To dawaj, słone wieże i tyle.
Znaczy, no, tak jakby. Nie, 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 nie.
Co?
Ostatnie słone zwierzę się źle skończyły.
No to jak ty chcesz pod killa?
No i na miejscówkę.
No to zalew, ale wiesz, zalew a słone się tym różnią, że na zalewie jest tak wszystko pozamykane.
O, to polecimy na...
Tak samo przyjemny jest masakrycznie, gigantyczny i taki... Nie wiem. Nie wiem sam co myśleć.
Potne?
Na potne mało osób będzie.
Albo nie, bo na potne trochę będzie...
Mimo tego, że to jest hot drop, to i tak tam będzie mało.
No właśnie wydaje mi się, że... Na pewno chcesz lecieć na słonę?
To... Czy my cokolwiek zdobędziemy w tym, w tym turnieju, powiedz mi? Jak ja, jak ja, jak ja wchodząc z kretem pod ziemię, dostaję snajperkę w mózg.
No to chodźmy na słonę. No, chodźmy na słonę. <laughs>